Hej, zapraszam Was dzisiaj na filmik o moim ulubionym makijażu na lato, o według mnie idealnym makijażu na upały, bo wykonuję go w tak określony sposób, żeby właśnie nosił się jak najprzyjemniej. Dla mnie osobiście w takie upalne dni noszenie ciężkiego kremu na twarzy, może jeszcze bazy, może korektora, może mocnego kryjącego podkładu i dużo pudru jest dla mnie mega niekomfortowe. Ja mam ochotę zdrapać sobie całą skórę z twarzy. Pomijając fakt, że taki makijaż w słońcu wygląda tragicznie, no to on jest po prostu nieprzyjemny do noszenia w ciągu dnia. Dlatego um, w ostatnim czasie wypracowałam sobie trochę taki makijaż właśnie typowo na upały. Jest on poza tym, że myślę, że całkiem fajny w, w, wiecie, w wyglądzie, bo podkreśla urodę, jest mega szybki w wykonaniu. Ja jestem w stanie go wykonać w ciągu piętnastu minut. Um, oczywiście ten filmik trwa więcej, bo ja się do Was rozgadałam. No i podzieliłam się z Wami też kilkoma wskazówkami a propos właśnie takiego makijażu wykonywanego w trakcie upałów, żeby nam się nosił jak najlepiej. Więc jak jesteście ciekawi, jak wykonałam i czym wykonałam ten makijaż, no to zapraszam Was do oglądania dalej. I zacznijmy może od pielęgnacji, bo kiedy nakładam makijaż w upalne dni, to też i pielęgnacja trochę się zmienia. Kiedy próbowałam nakładać makijaż, kiedy jest powyżej dwudziestu czterech stopni, nakładałam oczywiście ten mój krem z Ziai. Miałam wrażenie, że on się jakby zaczyna topić na skórze, owszem, nawilża ją, ale później jakoś tak, nie wiem, posiedzi chwilę, nawet jak zaraz po nałożeniu nakładałam podkład, to coś było nie tak, jakby miałam wrażenie dosłownie czasami jakby nakładała podkład na smalec na twarzy, więc postanowiłam poszukać czegoś innego. No i ostatnio, wiecie, że używałam tego serum już od dawna, no i właśnie ostatnio postanowiłam używać go na dzień pod makijaż w upalne dni i sprawdza się rewelacyjnie, bo to serum jest takie mocno nawilżające, ma niesamowicie lekką konsystencję, bo to jest tak naprawdę nawilżenie w żelu, co przeważnie nie jest wystarczające dla mojej skóry, ale jakoś ten produkt odpowiednie nawilżenie mi zapewnia. No i dodatkowo on ma w sobie takie właściwości, że nie zostawia skóry tak błyszczącej jak po każdym kremie, tylko produkt się wchłania i zostawia skórę nawilżoną, ale nie błyszczącą właśnie. No i to jest dla mnie bardzo komfortowe, dodatkowo świetnie się sprawdza właśnie w dni, kiedy albo noszę bardzo mało makijażu, albo makijażu nie noszę w ogóle. I jest też bardzo dobrą bazą pod makijaż mineralny, pod podkłady mineralne. Także polecałabym też w te mega upalne dni dostosować swoją pielęgnację do pogody i przejść może na coś lżejszego, też dobrze nawilżającego, ale właśnie o lżejszej konsystencji. A jeżeli macie tłustą cerę, to sprawdźcie, czy już nie wystarczyłoby Wam po prostu nałożenie bazy nawilżającej albo bazy matującej. Coś, co po prostu będzie barierą między podkładem a Waszą skórą, żeby ten podkład trzymał się na skórze dłużej, ale żeby nie dodawać kolejnej warstwy, która właśnie być może w trakcie tych upałów była dla Was mało komfortowa w trakcie noszenia. Następnie przechodzę do kremu pod oczy i jest to oczywiście mój kochany, uwielbiany krem Bobbi Brown Extra Eye Repair Cream. Ja krem pod oczy muszę nałożyć zawsze, ponieważ mam tak wymagającą skórę pod oczami. Jeżeli nie, nie nałożyłabym tego um, kremu, to po prostu korektor wyglądałby nie za ciekawie.
Ale jeżeli Wy macie skórę bardzo ładnie napiętą, nawilżoną, to podejrzewam, że już nałożenie tego samego kremu, czy też żelu, czy serum nawilżającego, który nakładacie na całą twarz, też pod oczy, myślę, żeby wystarczyło. No mówię, ja tego kroku niestety um, pominąć nie mogę. Jak już skóra jest nawilżona, to możemy przejść do makijażu. I jeżeli chodzi o tą pierwszą część, pierwszy krok do makijażu, czyli podkład, no to u mnie to się często zmienia w te upalne dni, bo albo używam tego Beautifiera z Inglota, który, już Wam mówiłam w poprzednim filmie, jest bardzo lekkim podkładem, a właściwie kremem koloryzującym, który fajnie wyrównuje koloryt skóry, ale u mnie on jest niewidoczny na skórze i wygląda bardzo naturalnie i jakby go nie czuję w ogóle w trakcie dnia, nawet przy tych upałach. No i to jest idealne rozwiązanie. Ale jeżeli jest naprawdę tak gorąco, że nawet nie chce mi się nakładać jakiegokolwiek mazidła na skórę, to przechodzę do pudrów mineralnych, do podkładów mineralnych. I używam albo tego podkładu z Annabelle Minerals, albo podkładu z Clarins, to jest już jakby ta droższa wersja. To jest Skin Illusion, właśnie podkład mineralny, on tutaj ma wysuwany pędzelek. To jest bardzo fajnie wymyślone, bo on tutaj jest... Um, akurat mi się otworzył cały, ale on tutaj jest schowany przy pomocy magnesu, więc on sam nie wypadnie. No i mamy od razu jakby narzędzie nakładania podkładu, jakbyśmy zabierały go na wyjazdy. Chociaż szczerze mówiąc, on jest za duży dla mnie, jak na wyjazdy i um, nigdy nie mieści mi się do kosmetyczki. Ale sam produkt naprawdę jest fajny. No i myślę, że pokażę Wam dzisiaj, jak wykonuję makijaż właśnie w te najgorętsze dni, kiedy nie używam mazideł makijażowych do twarzy, tylko właśnie podkładu mineralnego, bo chyba taka kombinacja oprócz jednego filmiku na moim kanale jeszcze się nie pojawiła, więc dobrze będzie to Wam pokazać. Kiedy wiem, że danego dnia będę aplikować podkład mineralny, to nie zaczynam aplikacji makijażu od niego, czyli tak jak robię zawsze, czyli nakładam pierwszy podkład. To w tym przypadku najpierw nakładam korektor pod oczy, korektor następnie utrwalam pudrem, a dopiero później przechodzę do aplikacji podkładu takim dużym, luźnym pędzlem, aplikując tak naprawdę bardzo małą i um, lekką warstwę na skórze, po to tylko, żeby ten kolor wyrównać i żeby był jakiś produkt, do którego inne kosmetyki nakładane na twarz będą mogły się później przyczepić. A korektor to oczywiście Full Cover z Make Up Forever. Używając tego samego korektora przykrywam wszystkie zaczerwienienia, czy też um, przebarwienia na skórze. Zaczerwienienia mam tutaj przede wszystkim wokół nosa, bo akurat w tym okresie letnim zawsze męczy mnie alergia. I też aplikuję go odrobinę tutaj na czoło i na brodę, żeby jakby rozjaśnić trochę ten środkowy, środkową partię twarzy, ale nie w taki super ewidentny i nachalny, taki niemalże drag queen sposób, tylko właśnie tak lekko, delikatnie. To później sprawi, że makijaż, później nakładany podkład mineralny będzie wyglądał naprawdę fajnie, ale nie będziemy musieli budować warstw. Na razie nie zwracam uwagi na takie małe niedoskonałości, jak tutaj na brodzie czy na czole. Tego nie będę przykrywać, bo kiedy nałożę za dużą ilość korektora w jednym miejscu, on pod podkładem mineralnym nie będzie fajnie wyglądał. Dlatego tym się zajmiemy później, jak już nałożę podkład, a na razie, mówię, nałożę go tylko pod oczy i tutaj tak naprawdę na środku twarzy. I nałożyłam go dość małą ilość, ale przez to, że on jest mocno kryjący, może się wydawać, zwłaszcza na kamerze, że nałożyłam go mnóstwo.
No i też kiedy ja się trochę opalę, to jakby moje cienie pod oczami wydają się być mniejsze przez, przez to, że po prostu skóra jest ciemniejsza, a skóra pod oczami mi się, mam wrażenie, że nie opala, więc one wydają się być jaśniejsze, ale muszę używać mniej korektora. No i też jakoś specjalnie nie zależy mi na tym, żeby przy tym makijażu akurat tak super w stu procentach zakryć cieni pod oczami. Raczej skupię się na tym, żeby odwrócić uwagę od tych cieni i zwrócić, zwrócić uwagę na oczy, na policzki, na rozświetlenie skóry, czyli właściwie zakrycie cieni pod oczami nie jest moim priorytetem w tym momencie. Kiedy już mamy coś takiego, muszę teraz oczywiście ten korektor na twarzy utrwalić. No i ten korektor pod oczami utrwalam pudrem La Mer, czyli tym pudrem, którego używam zawsze pod oczy. A tutaj czoło oraz okolice nosa przypudruję pudrem Ben Nye. Tą minimalną ilość korektora, którą nałożyłam na czoło, utrwalę i też jakby trochę zmatowię właśnie tym pudrem Ben Nye. Um, nie będę tutaj już nakładać um, podkładu mineralnego. Po prostu nie lubię, jak podkład mineralny wygląda na moim czole. Ja ogólnie mam coś z tym czołem takiego, że jeżeli testuję nową pielęgnację, to nie wysypię mi nigdzie indziej, tylko na czole. Jeżeli oczywiście ta pielęgnacja mi się nie sprawdzi. Jak korzystam z jakiegoś nowego podkładu, jeżeli używam nowego podkładu i on wygląda nieciekawie na skórze, to on najgorzej będzie wyglądał na czole. Także to czoło to jest takie trochę, wiecie, <laughs> felerna część na mojej twarzy pod tym względem. Więc ona zasługuje na specjalne względy. Więc tutaj nie nakładam właśnie tego podkładu mineralnego, tylko właśnie pudruję czoło samym pudrem Ben Nye i wtedy to właściwie jest nic niezauważalne. Żaden produkt na czole nie jest zauważalny i o to mi chodzi, bo nie cierpię tego, kiedy nałożę nowy podkład albo przypadkowo nałożę za dużo podkładu i tutaj w tym środkowej, w tej środkowej części czoła wygląda tragicznie, po prostu tak włazi w pory, nagle te pory stają się dwa razy większe, wszystko tutaj widać, no i najbardziej w tym miejscu rzuca się w oczy to, że mamy na sobie podkład, no po prostu nie cierpię tego, więc po prostu w takie upalne dni opuszczam nakładanie podkładu na czoło całkowicie. No i utrwalam jeszcze tutaj ten korektor wokół nosa i tym, co już zostało na pędzlu, delikatnie matowię skórę wokół ust. Jeżeli jest naprawdę bardzo gorąco, ale tak wiecie, wokół trzydziestu stopni, powyżej trzydziestu stopni, to często już na tym etapie skończę makijaż, bo już będę miała dość nakładania czegokolwiek na twarz przy takim upale. Ale jeżeli mam ochotę, wiecie, jakby rozwinąć ten makijaż do pełnego, no letniego pełnego makijażu, no to przechodzę dalej. Czas nałożyć podkład na twarz, a właściwie lekko tylko tą skórę podkładem musnąć. I ja używam podkładu Annabelle Minerals, to jest podkład rozświetlający w odcieniu Sunny Fair. I mimo, że to jest jasny podkład, którego ja używałam jeszcze też trzy miesiące temu, kiedy nie byłam opalona, to w moim przypadku akurat ten odcień dalej się sprawdza, bo ja, tak jak powiedziałam przed chwilą, jedynie muskam tą skórę podkładem, a że ja mam całą skórę na twarzy ciemniejszą od szyi i dekoltu, to to delikatne rozjaśnienie, zwłaszcza tutaj na bokach twarzy, kiedy w miejscach, gdzie jakby szyja styka się z twarzą, akurat u mnie to jest mile widziane, więc ja po prostu przechodzę do aplikacji podkładu. Wysypałam sobie już trochę tutaj, Wpracowałam w pędzel, to jest akurat pędzel z Make Up Forever, bardzo go do podkładu mineralnego lubię. No i przechodzimy do rzeczy. Bardziej się koncentruję właśnie na tych policzkach, żeby zakryć, albo właściwie lekko tylko ukryć jakieś żyłki. Jak już jest ledwo co na pędzlu, no to mogę się zacząć przesuwać po innych partiach twarzy. I tak naprawdę to wszystko, jeżeli chodzi o podkład. Nie wiem, czy w ogóle jesteście w stanie w kamerze zobaczyć różnicę między skórą przed podkładem a z podkładem. Ja natomiast na żywo różnicę widzę. Widzę, że jest właśnie troszeczkę jaśniejsza i jest bardziej ujednolicona. No i na takim efekcie bardziej mi zależy, a że dla mnie osobiście um, pudrowe konsystencje są o wiele przyjemniejsze w dni upalne na skórze niż kremowe, no to mówię, no nakładanie pudrów jest dla mnie bardziej znośne niż nakładanie podkładów takich płynnych. Czas podkreślić brwi i oczywiście najpierw muszę je wyczesać z każdego produktu, który tam się mógł znaleźć, czyli właściwie w tym przypadku dzisiejszym to jest tylko puder. A później nakładam już kredkę z Maybelline. Zaczynam od tej pudrowej strony i koncentruję się tutaj na tym samym łuku, czyli tam, gdzie tych włosków w moim przypadku jest najmniej. A później dodaję jeszcze odrobinę kredki w miejscach, gdzie uważam, że przydałoby się jeszcze odrobinę zaznaczenia. Jeśli chodzi o brwi, to, to już wszystko tak naprawdę, wiem, bardzo rozczarowujące. Natomiast no akurat w te dni naprawdę stawiam na, na to, żeby jak najmniej robić, <laughs> po prostu. I teraz przechodzimy do makijażu oczu. Czasami jak dzień wcześniej właśnie sobie depiluję brwi, to zostają mi takie czerwone kropeczki jeszcze. Więc biorę odrobinę korektora na tym pędzelku, na którym ten korektor, wiecie, naciapałam pod oczy. I delikatnie ten koloryt tutaj wyrównam. Tutaj nie chodzi o jakieś super precyzyjne malunki. Chodzi tylko o to, żeby tego zaczerwienienia właśnie nie było, żeby nie odwracało uwagi od makijażu. Ale oczywiście, jeżeli tutaj nic się nie dzieje, jeżeli ten koloryt na, na łuku brwiowym jest jednolity, no to nie ma sensu, nie ma potrzeby nakładać tutaj korektora czy czegokolwiek tak naprawdę. I produktem, który zrobi mi cały makijaż oczu, jest cień w kremie. Ja ostatnio się zakochałam w tym cieniu z firmy Nabla, to jest kolor Dandy. Świetny cień, taki właśnie brąz, perłowy, a właściwie nie tyle perłowy, on jest po prostu rozświetlający, tak można go nazwać. Przepięknie wygląda na powiece, nakładając go na całą powiekę ruchomą i delikatnie go rozcierając, robimy sobie od razu takie dzienne smoki, gdzie to oko jest zaznaczone, ale nie jest jakieś super ciemne. Jest wodoodporny, utrzymuje się cały dzień, może też stanowić bazę pod dalsze cienie nakładane, wiecie, pudrowe, ale ja już go zostawiam samego. I nakładam go po prostu palcem.
Nakładam na całą powiekę ruchomą i tak minimalnie, wiecie, staram się go wyciągnąć poza załamanie. Jakby od razu go rozblondowuję. Starajcie się takich cieni kremowych nie nakładać za dużo, bo jak nałożycie za dużo, to po pierwsze mogą Wam pękać w ciągu dnia i nie wyglądać za ładnie, takie po prostu pęknięcia na, na powiece będziecie miały, albo mogą się w ogóle nie utrwalić i cały dzień się po powiece ślizgać i zbierać w załamaniach, więc nie wykorzystacie tego cienia w stu procentach. I to tyle tak naprawdę. Jedziemy z drugim okiem. To jest też um, odcień jakby zbliżony do mojej powieki naturalnie, bo moja powieka jest też dość ciemna, jak możecie zauważyć. I jak jest tak naprawdę, naprawdę gorąco, tak tropikalnie, to też i cienie sobie daruję i tylko podkręcę rzęsy i to tyle. Ale jak już wiecie, mam ochotę na odrobinę makijażu na twarzy, no to właśnie po ten cień kremowy sięgam. A używając pędzelka syntetycznego nakładam odrobinę tego cienia kremowego na zewnętrzną część dolnej powieki. Ja mam tutaj te wewnętrzne kąciki bardzo ciemne naturalnie. Tutaj nie nakładałyśmy ani korektora, ani um, tego cienia kremowego. I tu jest naturalny kolor skóry, tak? Tutaj to przebija. Ale prze, właśnie przez to, że po prostu to oko jest głęboko osadzone i to wynika z jego budowy. E, Ale chcę trochę, wiecie, ożywić tą twarz. Um, poza tym, że chcę, żeby ten makijaż był komfortowy w noszeniu przy upale, to chcę, żeby też ładnie wyglądał i żeby oko wydawało się na bardziej wypoczęte. Więc tutaj e, dokładnie w te miejsca nałożę jeszcze odrobinę beżowego, matowego cienia. I tak ten makijaż można by już zostawić, ale ja chcę odrobinę jeszcze tutaj zaznaczenia tej linii rzęs, żeby oko wydawało się też większe, bo zaraz zobaczycie, że jak umaluję um, linię rzęs troszeczkę ciemniejszym kolorem, to to oko będzie się wydawało o wiele większe od tego. Także odrobiną ciemnego brązu zaznaczam głównie zewnętrzny kącik, a właściwie zewnętrzną część linii rzęs, a to, co zostało już na pędzlu, przeciągnę do wewnętrznego kącika. Miejsce zakończenia tej pseudokreski cieniem to jest tak naprawdę miejsce, w którym zaczyna się dolna powieka. I najłatwiej będzie Wam ten, to miejsce znaleźć, kiedy przekręcicie głowę w bok i zobaczycie, że od razu dokładnie w tym miejscu przebiega jakby przedłużenie tej dolnej powieki. I to jest optymalne miejsce, do którego, optymalny punkt, do którego możecie narysować właśnie ciemną kreskę, czy też właśnie przyciemnienie ciemniejszym cieniem i będzie to powiększało Wasze oko, ale nie będzie go ściągało na dół, nie będzie robiło takiego smutnego oczka. Bo już powiedzmy dwa milimetry dalej i to już byłoby za daleko. A granicę tego ciemniejszego cienia też rozcieram bokiem tego samego pędzelka. No, ale możemy to też zrobić palcem. O.
Mówię, nieprecyzyjnie, bardzo organoleptycznie. Prawda, że to oko jest większe? Przynajmniej wydaje się być większe. To jest właśnie jeden mały trik, tylko przyciemnienie linii rzęs. Dużo to daje. Następnym krokiem jest porządne podkręcenie rzęs i umalowanie ich tuszem. Jeśli macie opadające powieki albo bardzo długie rzęsy i w ciągu dnia wasze rzęsy dotykają do powieki górnej albo do łuku brwiowego, albo jedno i drugie, to polecam akurat w te upalne dni zainteresować się tuszem wodoodpornym, no bo również powieki nam się pocą, więc możliwe, że tusz zacznie się w ciągu dnia odbijać. A przy wodoodpornym, przy wodoodpornej maskarze to prawdopodobieństwo jest mniejsze. Jeśli chodzi o makijaż oczu, to też właściwie wszystko. Mówię, to wszystko jest bardzo minimalistyczne. I jeżeli maluję górne rzęsy i nie przyklejam sztucznych, to nie maluję wtedy rzęs dolnych, ponieważ u mnie dolne rzęsy są bardzo długie, ale nie ma ich zbyt wiele, więc w porównaniu z umalowanymi rzęsami górnymi one wydają się być dłuższe, bardziej zwracają na siebie uwagę, no i po prostu mi się to nie podoba. Jak przyklejam sztuczne rzęsy, to też i maluję dolne, ale jak maluję tylko górne, to po prostu dolnych nie tykam. Jedyne co, to po prostu zwilżonymi, zwilżonymi palcami ściągam puder i tam cień z tych dolnych rzęs i to wszystko. Po prostu mam wrażenie, że te umalowane dolne rzęsy zakłócają równowagę makijażu oczu. A chcę, żeby główny akcent był na górnej powiece, więc po prostu te dolne rzęsy um, udajemy, że ich nie ma. I makijaż oczu na razie zostawiamy na takim etapie. No on już właściwie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach skończony. Można dodać jeszcze jeden element, ja też go zaraz dodam, ale zaraz wam powiem, o co chodzi. Makijaż twarzy wykończę jeszcze bronzerem i tym bronzerem, jak to się ładnie mówi, dodam sobie trochę trójwymiarowości. No bo tym podkładem, korektorem jednak ujednoliciłam cerę i trochę zamazałam moje rysy twarzy, więc nałożę bronzer na te strategiczne punkty. To jest akurat ten bronzer z Marca Jacobsa, tej um, limitowanej edycji kokosowej. Jeżeli możecie go gdziekolwiek jeszcze dorwać, to go kupcie. On jest cudowny i z każdym następnym użyciem się tylko o tym przekonuję. Jego kolor jest wyjątkowy. Próbowałam porównać go, no, no próbowałam, po prostu porównywałam go do wszystkich odcieni bronzerów, jakie mam, a trochę ich mam i żaden nie był w takim samym odcieniu. Nie wiem, co w nim jest, ale po prostu ten kolor jest przepiękny. I pasował mi zarówno kiedy byłam o wiele jaśniejsza, jak i teraz, kiedy jestem już zdecydowanie ciemniejsza. Więc jest to bardzo ładny, uniwersalny odcień, który wygląda po prostu jak ładnie zabrązowiona, opalona skóra. Ja już tego kiedyś opisywałam, ale to jest idealne określenie dla niego. No zobaczcie, to nie wygląda jak jakaś super wykonturowana twarz. Wygląda na ładnie muśniętą słońcem i taką, no to jest, wiecie, płaska, jednolita. A tu jest, wow, jak ładnie. <laughs> No i tak ładnie i łatwo się rozciera, że można by go nakładać przy zamkniętych oczach i bez lustra. I to, co mówiłam, że można by jeszcze zrobić z makijażem oczu, to bierzemy sobie duży pędzelek i nakładamy ten sam bronzer, którego nakładałyśmy na twarz, tutaj w załamanie powieki.
Tylko tak właśnie znowu, nieprecyzyjnie, tutaj dziabie, dziabie, dziabie. Koniec. Na dolną powiekę. Rozetrę go tak w kierunku skroni. I to tyle. Takie zaangażowanie bronzera, którego używacie na twarz, również w makijażu oczu, sprawia, że makijaż jest ekstra dograny, on jest taki spójny i wygląda przepięknie i bardzo twarzowo, ale większość osób nie będzie w stanie powiedzieć, dlaczego, dlaczego tak jest, dlaczego on wygląda tak ładnie. A to właśnie przez to, że bronzer jest również, że ten kolor po prostu nadaje trójwymiarowości, nadaje kształtu twarzy i przewija się we wszystkich elementach makijażu. Makijaż jest już prawie skończony. Teraz wracam znowu z moim pędzelkiem od korektora, no i tą właśnie odrobiną korektora, która na nim została i po prostu delikatnie dotykam tych nieprzyjaciół, te zaczerwienienia, które zostały mi na skórze i nie zostały przykryte, tak żeby one nie, nie skupiały za bardzo na sobie wzroku. Zwłaszcza ten, ta czarna, czerwona, czarna, zwłaszcza ta czerwona kropka tutaj. Żeby makijaż twarzy był skończony, zostało mi już tylko nałożenie rozświetlacza oczywiście i w tym celu posłuży mi Becca z odcieniem Opal. Jest to przepiękny kolor, idealny do opalonej cery. Ja jestem w nim ostatnio zakochana. W te najbardziej upalne dni często rezygnuję z aplikacji różu, no bo w tym miejscu tak czy siak, prędzej czy później i tak pojawi się naturalny rumieniec, no bo wiecie, jak jest tak gorąco, to ten po prostu rumieniec pojawi się, czy tego chcemy, czy nie. Ale jeżeli chcę nałożyć róż, to ostatnio sięgam po róż z Nabli i to jest Regal Mauve i to jest kolor podobny do Kendry, natomiast on jest delikatnie rozświetlający. Zaraz wam to właśnie pokażę. Tylko go tak muśniemy. I on teraz będzie nam imitował ten rumieniec, który się pojawił po piętnastu minutach siedzenia w upale. Coś takiego. Makijaż ust często zostawiam już taki, po prostu, czyli z balsamem. Mogę go najwyżej trochę dołożyć. Tak tego go wklepując, ale też żeby nie było go za dużo, no bo w upale nawet za duża ilość balsamu na ustach jest niekomfortowa. Natomiast jeżeli mam ochotę zmienić ten charakter całego makijażu, to wystarczy zmienić tylko makijaż ust. Bo z takiego, powiedzmy, niezobowiązującego, mało wyraźnego, e, zaznaczającego tylko kontur przez to, że się błyszczy, na właśnie bardziej wyrysowaną, matową pomadkę, może jeszcze jakimś wyraźnym odcieniu, kompletnie zmieniamy to, jak nasz makijaż wygląda. Robi się taki bardziej zauważalny. Zresztą zaraz to Wam pokażę. Także tak wygląda pierwsza wersja skończonego makijażu tylko z balsamem. A tak wygląda dokładnie ten sam makijaż, tylko z inną pomadką, z innym makijażem ust. Prawda, że jest duża różnica? Obie wersje mi się podobają i po prostu zmieniam to sobie zależnie od humoru czy okazji. No i oczywiście można jeszcze makijaż na koniec spryskać mgiełką.
Jakąkolwiek, jaką lubicie najbardziej, czy utrwalającą, czy orzeźwiającą, żeby po prostu trochę sobie jeszcze takiej świeżości do tego makijażu dodać. I tak wygląda skończony makijaż, mój ulubiony makijaż dzienny, mój ulubiony makijaż na upały. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Jak zawsze lista wszystkich kosmetyków, które użyłam, pędzli, informacje o lakierach, wszystko znajdziecie w opisie pod filmem, także do filmu, do filmu, do opisu pod filmem zapraszam Was serdecznie. W komentarzach pod filmem koniecznie dajcie znać, który kosmetyk z dzisiejszego makijażu spodobał się Wam najbardziej, a być może też który trik się Wam najbardziej przyda, bo kilka w trakcie filmu takich trików padło. Mam nadzieję, że z nich skorzystacie, a jeżeli Wy macie jakieś fajne triki na um, utrzymanie swojego makijażu w stanie jak najlepszym albo na wykonanie go w upały w taki sposób, żeby był jak najbardziej znośny, to też podzielcie się tym w komentarzach. Ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Jeżeli się Wam filmik spodobał, proszę Was o zostawienie kciuka do góry i do zobaczenia następnym razem. Pa!